Chuj tam, że w 70% wjechała ulica. No ale kurwa życie, to jest GROMDA.
Oh, and a big left! A big left! Oh, he goes down. He just had. What a sickening sight in the ring. A gruesome, bloody battle at GROMDA 22.
Zaczyna od razu w swoim stylu, szuka skrócenia dystansu, SCARFACE trafia! No i wjeżdża ulica!
Ole! No ale SCARFACE, dobra odpowiedź, dobre zejście pod tym lewym, ale teraz trafił Chacia.
Ależ kapitalnie!
Ależ fantastyczny lewy podbródek Chacia. Ale teraz prawa ręka, lewy sierpowy Scarface'a i chyba naruszony Chacia, tak, no tańczą te nogi.
Miękkie nogi, miękkie nogi, lewy!
Lewy sierpowy i Chacia na deskach.
O!
No niesamowicie brutalny to jest bój. Ile serca dają tutaj obaj zawodnicy.
Woda na młyn dla Scarface'a, zatańczył teraz po jednym z tych uderzeń Chaci. Poczuł krew SCARFACE i poszedł za uderzeniem.
I mocne rozcięcie pod prawym okiem, po tym lewym sierpowym. No ale taki to jest pojedynek. Raz SCARFACE, raz Chacia. Raz Chacia, raz SCARFACE. No naprawdę potężne bomby spadają na głowy obu zawodników.
Narzucił wysokie tempo na początek czwartej rundy, ale czy ma jeszcze coś w baku?
No
Jakąś rezerwę paliwa, która pozwoli mu podkręcić tempo Chaci?
Tak, no idą na te wymiany bezpośrednimi uderzeniami, ale teraz troszkę wydłużył SCARFACE. Dobry lewy. No ale nie ma sił, nie ma sił, naprawdę. No widać te ręce na kolanach, to jest świadectwo tylko tego, że no ta energia ucieka.
Jest liczony po raz kolejny już tak naprawdę po przeknięciu. Czy będzie w stanie powrócić do rywalizacji? Czy to jest kres jego możliwości?
Jest.
Koniec! Tak zadecydował sędzia, więc przerwany pojedynek.
Moja ręka nie została uniesiona ku górze, ale od dzisiaj jestem Mr. SCARFACE, pan SCARFACE, tak proszę do mnie mówić. Łaskawie proszę, bo chyba zasłużyłem na to jako weteran.
Chciałem pokazać, że jednak nadaje się też do dobrej bitki, nie? Chuj tam, że w 70% wjechała ulica. No ale kurwa życie, to jest GROMDA.
GROMDA. Nie ma miękkiej gry.